Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Jesteśmy w Parku Narodowym Teide, serce Teneryfy i król wulkanów. Park Narodowy Teide to jedno z najbardziej niezwykłych miejsc w Europie i absolutny symbol Teneryfy. Znajduje się w samym centrum wyspy i otacza najwyższy szczyt Hiszpanii, wulkan Teide, który wznosi się na wysokość, kochani, uważajcie, 3718 metrów nad poziomem morza. To, co dzisiaj wygląda jak krajobraz innej planety, jest efektem milionów lat aktywności wulkanicznej. Zastygła lawa, czarne pola wulkaniczne, czerwone skały i ogromne formacje przypominające Marsa sprawiają, że to miejsce robi ogromne wrażenie, zarówno na żywo, jak i na kamerze. Tutaj jesteśmy jeszcze na razie, kochani, w drodze, a sam wulkan Teide dopiero przed nami. Zobaczycie, co się będzie działo, bo naprawdę w ogóle droga, widoki, no zobaczcie sami. Naprawdę, to jest coś niesamowitego. Zabiera dech w piersi. Ja byłem pierwszy raz nad chmurami, nie będąc w samolocie. Tak jest, dosłownie. Dosłownie i w przenośni. Dosłownie i w przenośni, kochani. I cały czas dróżka. No nie no. Dla takich chwil naprawdę warto żyć. Dla takich chwil naprawdę warto żyć. A kochani, sam ten wulkan Teide powstał wewnątrz ogromnej kaledry Las Canadas, będącej pozostałością po potężnym zapadnięciu się dawnego wulkanu. Choć obecnie Teide uznawany jest za uśpiony, wciąż jest aktywny geologicznie, a jego ostatnia erupcja miała miejsce w 1909 roku. I zobaczcie. Jadymy se na wycieczkę, zabierzemy misia w teczkę. Droga jest bardzo, bardzo fajna. Powiem wam, że każdy da radę, warto wypożyczyć samochód z wypożyczalni. Ja zapłaciłem za 7 dni 219 euro plus 15 euro kaucji. Ale to jak mówię, miałem pół baku i oddałem jedną drugą. To znaczy jedną, no, nie tankowałem, bo wiedziałem, że jest to 15 euro kaucji, także spokojnie zatankują sobie i... A tu jesteśmy, kochani, na coraz wyższych punktach, docierając powolutku tam, gdzie chcemy dotrzeć, czyli główne miejsce Vulcanos, Vulcanos, Vulcanos. Park Narodowy, kochani, Teide został wpisany na listę UNESCO i chroni nie tylko krajobraz, ale też unikalną florę i faunę. Rośliny, które tu rosną, potrafią przetrwać ekstremalne warunki, silne słońce, mróz nocą i brak wody. Jednym z symboli parku jest Triojano Rojo, roślina, która zakwita tylko raz w życiu. Rozumiecie to? I zobaczcie ten punkt widokowy. Łe. Cyk. Jak Janosik. <laughs> I zapraszam do mego świata, gdzie szczęściu nic nie grozi. Matko jedyna, delektujmy się. O, Olguśka tam trzepie. A my powracamy na traskę. Słoneczko w pełni. Troszeczkę koreczek się zrobił.
Ale jadymy cały czas. <laughs> Troszkę ta droga dłuży się, ale myślę, że warto. Do końcowego efektu, kochani, to będzie coś niesamowitego. Dobra, powolutku już tutaj widzę, że zaczyna Teide nam się pokazywać. Także sikalafon. Także jesteśmy, kochani, we własnej skórze. Wulkan Teide. Zobaczcie na to cudeńko. Dobra, koniec tych fotek, <laughs> tego wszystkiego. Wracamy, kochani. Szybka akcja i jedziemy na zachód słońca. Zobaczycie. Ja pierwszy raz widziałem taki zachód słońca na żywo i myślę, że długo, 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 długo nic tego nie przebije. Naprawdę. Myślę, że tego długo nic nie przebije. Także oglądamy, zapraszamy i zobaczcie sami ten spektakl za darmo, która natura w tym dniu danego wieczoru zafundowała mojej najcudowniejszej kobiecie na 37. urodziny. Zobaczcie sami.
Dobra, kochani, zaczyna się magia. Po prostu to jest magia. Zapraszam do oglądania.